Witam. Od jakiegoś czasu zaczynają się robić spieki. Pewnie inna partia węgla. O, to jest po kilku dniach. O, może tutaj z dołu będzie lepiej widać. Normalnie jest czarna. O, tak to wygląda. Takie spieki się robią. O, proszę zobaczyć. Coś takiego. Takie spieki. Jak można się przed tym ratować? Już pokazuję. Wchodzimy w menu. Menu ustawień. Korekta powietrza. Ja już mam minus cztery procent zrobione, bo sobie sprawdzam już kilka dni i nadal robią się spieki. Robię co dwa procent na minus, czyli minus sześć, ok. I teraz kolejne dni będę obserwował, co będzie się działo. Należy też zwrócić uwagę, czy dobrze węgiel się wypala, żeby nie przesypywał niewypalonego węgla, to wtedy trzeba będzie zwiększyć nadmuch. Teraz tak wygląda. Jest dobrze. Także za kilka dni zobaczę, czy będzie poprawa. Jeśli nie, to nadal z, mm, zrobię na minus o dwa procent i myślę, że będzie wtedy ok. Pozdrawiam.